Jeśli czujesz się przytłoczony, ten film jest dla Ciebie. To ciągłe uczucie stresu i strachu w Twojej klatce piersiowej i tylko to pytanie w głowie, co ja mam teraz zrobić? Byłem tam przez bardzo długi czas w moim życiu, każdego dnia płakałem i myślałem, że to nigdy się nie skończy. Kilka lat później mam o wiele większe problemy, ale już mnie to nie przytłacza. A udało mi się to tylko dlatego, że poszedłem szybką i łatwą drogą, którą większość ludzi ignoruje. I wiem na 100%, że to dla Ciebie zadziała, bo nie powiem Ci tylko nie przejmuj się. Ten film otworzy Ci oczy i pokaże Ci w końcu, że wcale nie musisz czuć się przytłoczony. Więc przejdźmy już do pierwszego kroku, który jest najważniejszy, ale tak czy siak najczęściej pomijany. Jest wiosna 2025 roku, jestem na siłowni i właśnie szykuję się do bardzo ciężkiej serii. Na mojej sztandze było załadowane 100 kg i miałem to wycisnąć na 3 razy. Więc stoję tak, czekam jeszcze minutę, aż w pewnym momencie kładę się na ławkę i wyciągam sztangę. Robię pierwsze powtórzenie, poszło całkiem gładko, drugie tak samo. Przy trzecim było trochę walki, ale udało się. Ale gdy tak siedziałem na ławce, w mojej głowie pojawiła się bardzo ciekawa myśl. Przypomniałem sobie, że rok temu ledwo wyciskałem 80 kg na raz. Więc tak zastanawiam się, jak to jest możliwe, że to, co kiedyś było dla mnie zbyt ciężkie, teraz jest całkiem lekkie. A wtedy to do mnie dotarło. Zdałem sobie sprawę, że trzeba robić coraz trudniejsze rzeczy, żeby rosnąć. Ale teraz co to wszystko ma do bycia przytłoczonym? Kiedy ćwiczysz na siłowni, musisz dodawać więcej ciężaru, żeby twoje mięśnie rosły. A gdy dokładasz więcej, nie płaczesz każdego dnia i myślisz sobie, Boże, co ja teraz zrobię? Co mam na myśli, to to, że to, jak widzisz swoje problemy, ma ogromny wpływ na to, jak na nie reagujesz. Zamiast widzieć problemy jako coś złego, potraktuj je jak szansę na stanie się silniejszym. Ale teraz wszystko, co ci powiedziałem w tym filmie, jest kompletnie bezużyteczne. Widzisz, co ci z tego, że będziesz widział problemy jak coś fajnego, skoro twój mózg tak czy siak będzie ci mówił, że ci się nie uda. A to jest właśnie drugi krok w tej metodzie. Wyobraź sobie, że masz przyjaciela, który chce schudnąć, więc zaczyna chodzić na siłownię, ale jest jeden ogromny problem. Mówi ci, że nie chce przestać jeść słodyczy ani niczego, co jadł do tej pory. Teraz pewnie powiedziałbyś mu, że jeśli nie przestanie tego jeść, no to będzie mu o wiele ciężej schudnąć. I fakt, może siłownia mu pomoże, ale po siłowni zje pewnie o wiele więcej słodyczy. Widzisz, twój mózg działa podobnie, tylko że jedzeniem dla twojego mózgu są twoje myśli. Jak chcesz wierzyć, że ci się uda, skoro przy każdym problemie płaczesz i myślisz sobie, że nie dasz rady? To jest niemożliwe, ale spokojnie da się to naprawić. Jest to tak łatwe, ale 99% ludzi nigdy nie zdaje sobie z tego sprawy. Widzisz, twoje myśli mogą tworzyć się na dwa sposoby. Możesz ty sam je tworzyć, albo może je stworzyć twój mózg. A dlatego właśnie jedyne, co musisz zrobić, to po prostu wyobrażać sobie, jak w trudnych chwilach wierzysz w samego siebie. Ale tutaj właśnie zaczyna się problem. Dokładnie tutaj. Nawet jeśli wiesz, jak myśleć pozytywnie i wierzyć w siebie, jeden błąd może wszystko zepsuć. Wyobraź sobie, że jest weekend, masz wolne i chcesz po prostu posiedzieć i się zrelaksować. Ale nagle ktoś do ciebie dzwoni, więc bierzesz telefon i go odbierasz. W słuchawce słyszysz swojego przyjaciela, który pyta cię, czy nie podwieziesz go autem na imprezę. Mówisz mu, że ci się nie chce, ale z tej racji, że masz dobre serce, zgadzasz się. Po 10 minutach dzwoni kolejny kolega i prosi o podwózkę do sklepu, więc znowu się zgadzasz. I dostajesz jeszcze 5 takich telefonów w ciągu następnej godziny. I teraz musisz podwieźć 7 osób w różne miejsca i nie masz pojęcia, o której gdzie masz być. Gdy podwozisz jedną osobę, no to druga już dzwoni, gdzie ty jesteś. I bez względu na to, jak dobrze patrzysz na swoje problemy i jak bardzo wierzysz w samego siebie, będziesz czuł się przytłoczony tą sytuacją. Dlatego właśnie zamiast tego musisz zrobić to. Gdy ktoś cię o coś prosi, a ty naprawdę nie chcesz tego robić, to tego nie rób. Ale teraz jak możesz to zrobić? Bo ciężko jest odmówić swojemu przyjacielowi, gdy on cię o coś prosi. To tak jakbyś czuł się trochę zobowiązany, żeby mu pomóc. Kiedy ktoś cię o coś prosi, a ty nie masz na to ochoty, zastanów się, czy to twoja decyzja, czy presja. Gdy zauważysz, że czujesz się zobowiązany, to po prostu zdaj sobie z tego sprawę, że tak naprawdę nie chcesz tego robić i powiedz nie. Ale teraz przytłoczenie też wynika z zbyt wielkiej ilości myśli. Dlatego właśnie obejrzyj ten film, gdzie pokazuję Ci, jak możesz to pokonać.